Siemanko, mordeczki. Siemano. Dzisiaj może pogramy w Fidget Spinner. To fajna gra. Chwil. No. To gramy. Mam level 18. Dobra. Jak chcecie, możecie z tego, piszcie, czy chcecie z tego serię, bo ja bym chciał. I piszcie, co chcecie. No to my kręcimy. Słabo zakręciłem. To jeszcze raz. Ja tego spinera zdobyłem w takich minigrach. I mój rekord to zaraz wam powiem, tylko co spinera. 678. Dobra, to jeszcze raz kręcimy. A może pogramy w jakąś minigrę. Pogramy może w to. Ja w ogóle jestem na trampolinie. O. O, hosty. Dobra, to inną teraz. A i muszę przegrać, żeby to... Nie umiem. A. Jać. I teraz może w lawę, a później w to. Spróbuję dobić 200. Aj! No nie, to chciałem. Dobra. Ja cię reklama. Teraz to. Żebym nie walnął, spróbuję 50 dobić. No i w ogóle widzicie moją mordkę. I tak. No musiałem. Dobra. Teraz może nagram cięcie.